Walki i treningów, ale ostatnie dni pokazały, że nie ujawniał wszystkiego. Posiada wielką przewagę warunków fizycznych nad przeciwnikiem. Od wczoraj podbija świat disco polo jako Disco Marek. Przed wami Marek Kruszwil Kruszwil.
Co za wjazd! Wjazd na bogato.
Najbardziej prestiżowy człowiek w Polsce nie mógłby nie wjechać prestiżową furą. McLaren wodzi tutaj Lorda Kruszwila i zobaczymy, czy da się strącić z tronu. Chociaż powiem szczerze, gdy go poznałem, jego twarz, taka codzienna, jego zachowanie jest zupełnie inne niż to, co prezentuje w internecie. Jest to młody, inteligentny chłopak, który wymyślił sobie sposób na biznes. W wieku osiemnastu lat przeżywa to i zarabia takie pieniądze, na jakie pracują inni ludzie całe swoje życie. I wydaje mi się, że gdyby on nie był pewny tego, co potrafi, to nie wychodziłby do oktagonu. Ale teraz Mini Mike w oktagonie pokazuje, że on go po prostu zabije. <laughs>
No myślę, że może być grubo. Te emocje na pewno wskazują na grubą, gorącą atmosferę. Zobaczymy za chwilę, co tu się wydarzy.
Zastanawiałem się, czy panów nie zje stres, ponieważ wyjście na tak wielki oktagon przy tylu ludziach na pewno będzie bardzo stresujące, ale widzimy, że obaj świetnie się bawią, obaj wiedzą, co robią. Razem z Kruszwilem jest Kubańczyk, który pokazał potężnemu włodarzowi Boxdelowi, jak się walczy w stójce. Świetny zawodnik kickboxingu z ogromnymi osiągnięciami. To on też między innymi szkolił Kruszwila. No i Kubańczyk jest pewny, cały czas powtarzał mi, że na pewno wygra. A trzeba powiedzieć, że trenerzy Majka są przekonani, że wygra Mike. Obaj są nieprawdopodobnie naładowani energią i tak naprawdę nie mam zielonego pojęcia, jak się wszystko skończy.
Myślę, że takie rzeczy się nawet fizjologom nie śniły. I nam się chyba też nie przyśnią, dlatego musicie usiąść i obejrzeć to sami.
Ale będą się śniły na całym świecie. Jestem przekonany, że ten pojedynek obejrzą ludzie po prostu wszędzie. Od Chin po Stany Zjednoczone, przez Rosję, Koreę i wszystkie możliwe kraje, gdzie ludzie kochają sporty walki. Nie ma piątki, Kruszwil prowokuje Mini Majka, ale zaraz skończą się prowokacje, skończą się tańce, zacznie się walka. Kruszwil ściągnął sobie e, Mini Jacka, który jest równego wzrostu razem z Mini Mike'iem i na nim trenował, szło mu zdecydowanie lepiej. Metr trzydzieści jeden kontra metr sześćdziesiąt dziewięć, czterdzieści jeden kilo kontra pięćdziesiąt dwa kilogramy. Czy Mini Mike użyje swojej siły? Zobaczymy.
On ma pięćdziesiąt dwa kilo?
Trypson nie dowierza w wagę Kruszwila, ale nie liczy się waga, liczy się dynamika. Pomachali sobie teraz. Proszę Państwa, zapinamy pasy. To jest największy freak fight w historii M M A.
Kruszwil.
Ale dopiero od niedawna, wcześniej wszyscy faworyzowali Mini Majka.
Jeszcze przypomnieć, że w tej walce z oczywistych względów niedozwolone są kopnięcia w głowę oraz uderzenia kolanami. Panie i panowie, sędzia Piotr Jarosz będzie czynił honory.
Ależ emocje się tutaj rozpoczynają.
Panowie, znacie zasady.
Jest zbita piątka.
Słuchajcie moich komend. Możecie przybić piątkę, rozejść się do narożników.
Jeszcze raz przypomnę, że niedozwolone są kopnięcia na głowę.
Do narożników.
Panie i panowie, Super Freak Fight to jest to! Zróbcie hałas!
On raczej nie boi się ciosów. Wielki hałas, zakazane są również kolana. Panie i panowie, oni się nie mogą doczekać.
Zaczynamy!
Zaczynamy. Publika za Minimajkiem.
Co za doping, publika oszalała.
I zaczynamy.
Mamy to!
Lewy prosty, korzysta z zasięgu. Mini Mike się cofa.
Majki, uciekaj! Była próba obalenia.
Świetnie Kruszwil tutaj powstrzymał lewy prosty.
Zrezygnował. Dostał, hamuje go! Tym lewym prostym hamuje go.
Mini Mike jest zdezorientowany, nie spodziewał się chyba takiego ataku ze strony Kruszwila.
I złapał nogę! Nie puszcza.
Za krótkie chyba rączki ma tutaj, ależ mocne kopnięcia.
Poszedł low kick mocne.
I się obali!
I przejął nogę!
I chyba się uda!
I mamy obalenie!
Czy Kruszwil ucieknie?
Mamy próba skrętówki? Nie, myślałem, że będzie skrętówka.
Tak jest parter, takiego parteru świat M M A jeszcze nie widział.
No to byłby hit, jeżeli poddałby skrętówką.
Front.
No to by było coś niesamowitego.
Tak, ależ obija teraz Kruszwil! No, czyżby był koniec walki?
I jakie...
Chyba pewnych rzeczy nie da się przejść. Ciosy Mini Majka nie dochodzą z oczywistych względów. Kruszwil jest dużo wyższy, trzyma zasięg. Mocny front.
Oj, mocny front kick!
Ale leży!
Ponownie wywrócił się, co tu się dzieje?
Czy będzie gilotyna? Nie ma!
Złapał, ale nie wykorzystuje sytuacji.
Kru Kruszwil naprawdę odrobił lekcję. Mini Mike musi szybko zmienić taktykę, bo dostaje bardzo dużo ciosów. Oni się spodziewali kopnięć, a dostaje bardzo dużo uderzeń. Teraz podbródkowy.
A już widzę, widzę, że dość ciężko, że oddycha tutaj Mini Mike.
Kruszwil to samo, widać, że są zmęczeni, zwalniają. Ach, podbródek!
Ale podwrótkowy wchodzi.
Znowu!
Celuje, no musi się ruszać. Dobrze zaczął, zobacz jak zaczął dry... Oj!
Są ciosy troszkę w zwolnionym tempie. Kruszwil jakby się troszeczkę zaczynał bawić, a to nie jest dobra taktyka.
Tak.
Mini Mike chyba nie wie, co robić.
Teraz punktuje, ale świetne uniki, świetne uniki w wykonaniu Mini Mike'a.
Świetnie teraz. Łapie nogę!
I złapał nogę!
On może zrobić taktarowa!
I mamy!
Ćwiczył taktarowo cały czas!
Łapie głowę, złapał głowę, czy... Nie, nic nie będzie.
Mini Mike ma swoją tajemnicę. Świetnie łapie taktarowy!
Łapie Taktarow!
Łapie! Czy będziesz teraz dźwigać jego Gillesa?
Ciągnie, ciągnie, nie!
Kruszwil, co za emocje w tym pojedynku!
Ja i teraz jest dosiad, bardzo niebezpiecznie.
Ale ciosy! I teraz chyba go nie zrzuci, chociaż...
Chyba sędzia to przerwie, nie!
<laughs> Haha, co za pojedynek!
Wstaje, co za zwrot emocji. Minuta, osiem sekund do końca pojedynku.
Kruszwil śmiał się, że będzie chciał sprowadzać go do parteru, to będzie ciężkie, ależ ma teraz żebra poobijane.
Wstaje, brawa, wielkie brawa.
Prawy, prawy!
Dla obu panów wielkie brawa, co tu się dzieje?
Co teraz Mini Mike sierpem odwdzięczył się!
Wow! Prawie... Mini Mike prawie trafił rywala w głowę. Nie wiem, czy to zauważyłeś.
Czy państwo słyszą, co tu się dzieje? Czy wy też tak wariujecie jak ludzie tutaj na hali w Ergo Arenie?
Mike zaczyna robić uniki głową i znowu mamy nogę.
I zejście! Zejście nie!
Próba obalenia nieudana.
Kontrola Kruszwila i ciosy! Ciosy na głowę. Mini Mike musi szybko wstać.
Obija, obija, dobrze trafia tam Kruszwil, trafia, cały czas punktuje.
Ale silny Mini Mike, ale siła woli tego małego człowieka z wielkim sercem. Wykończeni. Potężny kop na żebra.
Kruszwil jednak tutaj w tym aspekcie... Ach, znowuż! I uratował się tym lewym prostym.
Aj! Tak, lewym prostym byłoby ponowne obalenie. Mini Majk dobrze odrobił lekcję, że po kopnięciu łapie tą nogę i próbuje wtedy obalać.
Zwróć uwagę na żebra, niech państwo zwrócą uwagę na żebra Mini Majka. Krew leci mu z nosa, żebra obite, ale on się na pewno nie podda. Lewy prosty, lewy kolejny, ale one chyba nie robią dużego wrażenia.
Wielki... Dobrze, punkty.
Koniec rundy.
I mamy drugą rundę, brawa!
Co za starcie! Mnóstwo osób obawiało się o to, że oczywiście Super Freak Fight to Super Freak Fight, ale to nie udźwignie poziomu. Mini Majk ma kłopoty.
Musi się zacząć ruszać, bo zaraz sędzia może to prze... Aj nie, no dobrze.
Świetnie. Mówię, mały człowiek z wielkim sercem, proszę państwa.
Są momenty, że...
Próbuj.
Oj!
Te obalenia zdecydowanie mu nie wychodzą.
Tak, doszedł ten prawy sierpowy!
Ale trafił.
Chyba doszedł do szczęki.
Kruszwil odczuł na pewno cios. Może trafia częściej, ale pytanie, czy Mini Majk nie trafia mocno.
Nie mocniej, tak.
Kolejny raz. Próbuje zrobić wszystko.
Oj, tam chyba zamroczony jest, podłączony jest Mini Majk teraz.
Tak, Krusz.
Kruszwil może to wykończyć.
Ale podwrótkowy teraz.
I złapał duszenie, czy będzie próba zduszenia?
Czy by było?
Nie, trzymaj mnie.
Musi włożyć rękę pod jego szyję. Ciosy w czubek głowy, w głowę. Ale one nie są zbyt mocne, one raczej zaznaczają tylko, że Kruszwil zwycięża pojedynek.
Dobry unik i kontra z sierpem.
Ogromna wola walki obu panów.
Ogromne serducho.
Ależ poobijany jest Mini Majk na twarzy. Tutaj przykucnął na kolano. Co teraz?
Pięk. Dobry odrzut zapaśniczy Kruszwila, wycofał w odpowiednim momencie nogi, przez co rywal nie mógł obalić.
Niech państwo zwrócą uwagę również na to, jak bojowo walczy Mini Majk. Proszę zobaczyć jego miny, niczym wiking próbuje tutaj zrobić co tylko się da. <laughs> Te ciosy teraz bite przez Kruszwila.
I znowu, ale zobacz, jak czasem zaczyna uniki robić.
Ależ był blisko, ależ lewy!
No niesamowicie. Oj, zatyka mu buzię, Kruszwil.
Tak, ale czy te ciosy robią wrażenie na Kruszwilu?
Bije.
To jest pytanie, jak on je mocno odczuwa.
Oj, pomyślał, zaczął.
Ach, przypomniało mu się tak, że te kopnięcia robiły robotę. Kruszwil.
Podejrzewam, podejrzewam, że narożnik chyba e, kazał Kruszwilowi nie kopać.
Prawy. Tutaj mamy teraz u siebie pod siatką Mini Majka. Ach, od...
Oj, poluje.
próbuje Mini Majk. Widzi, że nie daje rady, więc próbuje jednym ciosem uśpić Kruszwila.
O, rusza, rusza, ale te uniki są świetne, czasem naprawdę.
Mini Mike Tyson.
<laughs> Mini Mike Tyson to jest na pewno świetne określenie.
Mini Mike Tyson zdecydowanie. Moc. Och, chyba nie da rady.
Oj!
Koniec! Koniec walki. Lord Kruszwil pokazuje, że potrafi się bić. Kubańczyk wynosi go tak, jak chciał zrobić to Mini Majk. Koniec Super Freak Fightu. Kamerzysta, Kruszwil, Kubańczyk świętują w oktagonie.
Niesamowite! Niesamowita akcja, no co tu się dzisiaj wydarzyło? To po prostu pobije chyba rekord oglądalności.
Miejmy nadzieję, że z Mini Mike'iem wszystko dobrze, bo jednak, proszę